Dzień dobry wieczór, ja jestem NieDaRadek, a to nowa seria na kanale Media Expert. Seria, w której będę porównywał do siebie różnego rodzaju produkty. Dziś akurat skupimy się na myszkach gamingowych do 100 zł. Od najtańszej do najdroższej porównywać je będę i przedstawiał Wam różnice każdej kolejnej względem swojej poprzedniczki. Pamiętajcie o tym, że na końcu konkurs, więc jeżeli jesteśmy gotowi, to zaczynamy. Pierwszą myszką w zestawieniu jest MAD DOG GM100. Jest ona wyposażona w sensor optyczny o rozdzielczości maksymalnej 2400 dpi. Jak widać, mysz ma podświetlenie, ale zastosowano tu bardzo fajną rzecz. W momencie, kiedy klikniemy przycisk DPI, zmienia nam się kolor. Dzięki temu w trakcie rozgrywki możemy sprawdzić, w którym z czterech trybów działamy. Mała rzecz, a cieszy. Waży niewiele, 123 gramy, ma przewód o długości 2 metrów oraz 6 przycisków. Jej sporym atutem jest cena, niecałe 50 zł, a tanie myszki są dobre, bo są tanie i dobre. Drugim zawodnikiem droższym o 10 zł jest mysz GENESIS Krypton 150. Czym różni się wściekły pies od myszki z planety Supermana? Zacznijmy od ciężaru. Krypton z wagą 98 gramów jest o 20% lżejszy. Zamiast 4 ma 7 kolorów podświetlenia, które zmieniają się automatycznie, ale nie wpływa na nie przełączanie DPI. Z kolei kabel jest krótszy o 20 cm. Idealna dla tych, którzy chcą dodać do swojej stacji gamingowej nieco koloru. Kolejny skok o dyszkę i wracamy do firmy MAD DOG. Tym razem GM305 za 70 zł. Również optyczna, również przewodowa, ale przewód tym razem o długości 2 metrów. Tym razem jednak w oplocie i jako pierwsza mysz dzisiaj ma profilowany kształt, co zapewnia dużo większą wygodę podczas długich sesji. Oczywiście osobom używających myszy prawą ręką. Dodatkowo mamy jednak nie 6, a 8 przycisków, dwa odpowiadające za zmianę DPI do góry i do dołu. Dzięki czemu nie musimy tracić podczas rozgrywki cennego czasu na przełączanie między trybami. Kolejną rzeczą jest różnica między DPI. Ta posiada nie 2400 jak poprzedniczka, a 3200. Jeżeli chodzi o wygląd, to jest on dużo bardziej agresywny, a LEDowe podświetlenie RGB dzięki większej palecie kolorów zapewnia płynniejsze przejście między barwami. No i jest to mysz solidnie odkarmiona, bo waży całe 141 gramów.
20 zł to mały skok dla człowieka, ale wielki skok dla myszki Genesis Xenon 330. Te nazwy robią się coraz dłuższe. Czy różnica między nimi jest adekwatna do ceny? Oj tak, tak, byczku. Oj tak. Firma Genesis po raz kolejny daje nam przewód o długości 180 cm, za to maksymalne DPI względem poprzedniej myszki wskakuje z 3200 na 4000 DPI. Mamy tu 7 w pełni programowalnych przycisków plus ten do zmiany DPI. Waga zaś spada ze 141 do 106 gramów. Fajna, leciutka. Diody z boku nadają jej sportowego wyglądu, a świecą pełną paletą RGB. Sposób podświetlenia możemy zmieniać w oprogramowaniu myszy. Oprogramowanie to duży atut tej myszy, ponieważ dzięki guzikom odpowiedzialnym za zmianę DPI możemy przełączać się między trybami, które możemy dostosować pod konkretne tytuły. Dodatkowo 6 poziomów czułości możemy edytować tak, jak chcemy, na przykład przypisując im konkretny kolor. Można by rzec, że możliwości są nieograniczone. Do wyboru, do koloru. I ostatnia myszka Mad Dog 505. Co otrzymamy za stówkę od jej producenta? Dwumetrowy kabel, wysokie przyspieszenie, dzięki czemu mysz odpowiednio reaguje na nagły ruch, a wasz rewelacyjny refleks nie będzie ograniczany przez sprzęt. 7 przycisków oraz ergonomiczny kształt waży całe 161 gramów, zapewniając podczas grania aktywność fizyczną. Kawał szczura. Mamy tu 4 poziomy rozdzielczości DPI, które możemy w pełni regulować, a dodatkowo nadawać im kolory w pełnej gamie RGB. Przedstawiłem Wam 5 ciekawych propozycji myszek gamingowych na każdą kieszeń. Która Wam podobała się najbardziej? Napiszcie mi w komentarzu, a najciekawsza odpowiedź jak zwykle zgarnie nagrodę. A więc sekcja komentarzy jest Wasza. Ja jestem NieDaRadek i co? Zapraszam Was na kolejny odcinek, który już niedługo i będziemy porównywali kolejne rzeczy. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, dać łapkę w górę, dzwoneczek i pamiętajcie też, że w opisie dostaniecie link do wszystkich dziś prezentowanych produktów. Cześć!